Czy ty kiedyś byłeś tak znudzony w pracy, że zastanawiałeś się nad stworzeniem własnej gry? Może ty nie, ale był już tak zmęczony kolejnym asasynem w Ubisofcie,
Guillaume Broche.
Jim, got me go to the annex.
że stworzył własną grę, a że nie chciało mu się użerać z zarządem i całym tym syfem korporacyjnym, to po prostu opuścił tonący statek,
Guillaume Broche.
założył własne studio, zebrał ludzi z tak zwanej łapanki, uzyskał fundusze do zatrudnienia aktorów i stworzył Ekspedycję trzydzieści trzy, co było środkowym palcem dla Ubisoftu i jednocześnie środkowym palcem dla Japończyków, bo Francuz zrobił lepszego J R P G niż oni sami, będąc prekursorami tego gatunku.
誰がね、誰に投票しても同じや同じや思って。
Gra osiągnęła taki sukces, że sam prezydent Francji, Emmanuel Macron, Macron, czy jakoś tak, przestał spędzać czas z mumią, z babcią, kurwa z żoną, uprawia ostry gaming. No dobra, może nie gra, ale napisał komentarz na Instagramie z gratulacjami. Dobra, może nie on to napisał, tylko ktoś, kto zajmuje się jego portalami społecznościowymi. Ale wracając do gry, myślałem, że jedną z postaci jest Pattinson, wiecie, ten od wampirów. No patrzcie, jakie podobieństwo. Jakie moje było zdziwienie, że jednak postać gra niewolnik Marvela, Charlie Cox. Dobra, ale co takiego pokazuje Ekspedycja trzydzieści trzy? Małe studia są w stanie robić dobre gry, jeśli tylko nie są zajęte robieniem skamu.